dwudziestego ósmego stycznia na terenie Śląskiego Centrum Targowego miała miejsce uroczystość upamiętniająca ofiary katastrofy budowlanej z dwa tysiące szóstego roku, kiedy to podczas ogólnopolskiej wystawy gołębi pocztowych zawaliła się hala ówczesnych Międzynarodowych Targów Katowickich w Chorzowie. Kwiaty pod pomnikiem złożyli między innymi prezydent Chorzowa Andrzej Kotala oraz wojewoda śląski Zygmunt Łukaszczyk.
To miejsce i ten pomnik jest przestrogą na przyszłość. Jesteśmy wspólnie z panem prezydentem Chorzowa, ze służbami mundurowymi, tymi, którzy tutaj byli te osiem lat temu i pomagali wszystkim tym, którzy pod gruzami tejże hali przebywali.
W czasie katastrofy zginęło sześćdziesiąt pięć osób, sto siedemdziesiąt zostało ciężko rannych, a tysiąc trzysta zaangażowało się w ratowanie osób uwięzionych pod gruzami. By nie doszło do powtórzenia się tragedii, zmieniono przepisy ustawy dotyczącej utrzymania obiektów wielkoprzemysłowych.
Obowiązek ich przynajmniej dwa razy do roku przeglądu technicznego, zarówno przed, jak i po zimie, aby przede wszystkim przeciwdziałać tego typu zdarzeniom i by do takich zdarzeń nie dochodziło. I to, czy się to komuś podoba, czy nie, z właścicieli tego typu obiektów wielkopowierzchniowych, ten przepis będzie rygorystycznie przestrzegany.
Na terenach po Międzynarodowych Targach Katowickich zostanie przeprowadzony szereg inwestycji. Powstanie między innymi Park Innowacyjnych Technologii oraz miejsce do organizacji targów, wystaw i konferencji.
Część terenu, którą żeśmy wspólnie uzgodnili z panem wojewodą, zostanie sprzedana, Skarb Państwa sprzeda ten teren i oczywiście tam powstanie pewnie jakaś inwestycja, którą dzisiaj jeszcze nie możemy dokładnie sprecyzować.
Serdecznie jeszcze raz dziękuję i tak jak obiecałem kilka lat temu, pamiętać o tym wydarzeniu będziemy zawsze, ale ku przestrodze wszystkich tych, którzy opiekują się lub też mają w swoich zasobach tego typu obiekty.